Czyżby osiedle Przyjaźń w Jastrzębiu-Zdroju miało doczekać się nowego boiska piłkarskiego? Pewnie szanse byłyby na to nikłe, gdyby nie Kamil Glik, obrońca reprezentacji Polski w piłce nożnej, mieszkaniec tego osiedla, który zaangażował się właśnie w pomysł utworzenia tam nowego obiektu sportowego.
Oto jeden z orędowników budowy boiska, obrońca piłkarskiej reprezentacji Polski i przynajmniej do tej pory kapitan włoskiej drużyny Torino. Jako chłopiec wychowywał się na tym osiedlu i zawsze brakowało mu boiska.
Te osiedle, osiedle Przyjaźń akurat jest też takie, że, że akurat em, gdzieś tam ludzi, którzy, którzy chcą grać w piłkę czy uprawiać też inne sporty, na pewno nie brakuje, dlatego, dlatego na pewno takie boisko byłoby, wydaje mi się, potrzebne.
Rozmowy są już nawet dość zaawansowane, wiadomo już między innymi, gdzie nowe boisko może powstać.
To boisko miałoby powstać przy ulicy Moniuszki na osiedlu Przyjaźń. Na razie jesteśmy przed sporządzeniem koncepcji i właściwie projekt budowlany za niedługo powstanie. Także myślę, że jak on będzie wyglądał, to myślę, że to jest, myślę, miesiąc, półtora miesiąca. Jest to taki okres czasu, gdzie będziemy już więcej szczegółów na ten temat wiedzieć.
Póki co wiemy jednak, jak w zamierzeniach powinien wyglądać nowy obiekt.
To będzie boisko takie typowe osiedle, osiedlowe, oczywiście o murawie taki typowe jak na Orliku. Około osiemset pięćdziesiąt metrów kwadratowych z pełnym zapleczem, z odwodnieniem, z bramkami, z oświetleniem, z całą infrastrukturą towarzyszącą.
A koszt nowego boiska szacowany jest na nieco ponad pół miliona złotych.